Cześć! A oto tak się prezentuje efekt finalny prac nad kanapą i już gotowa kanapa po obszyciu na motocyklu prezentuje się w taki sposób. Zobaczcie sobie z bliska, jak wyglądają detale. Od razu Wam powiem, że tapicer nie miał łatwego zadania, jeśli chodzi o obszycie, ponieważ moja robota no nie była idealna. Było dużo gdzieś tam jakichś załamań, mimo wszystko. Pomimo tego, że starałem się to bardzo ładnie jakoś tam wszystko wypolerować, wyszlifować, to tapicer się musiał naprawdę nastarać, żeby to dobrze wszystko spasować i żeby nie zepsuć kształtu, który gdzieś tam starałem się nadać. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony z jego pracy. Tapicer Adacze, bo tak się nazywa firma, szczerze polecam. Bardzo fajnie mi się dogadało z człowiekiem. Bardzo wysłuchał tego, co właśnie chciałem i dzięki temu wygląda to tak, jak wygląda. Bo tak naprawdę z tego szkieletu, który przyniosłem, to niewiele można było sobie wyczytać do obszycia. Nagrywam szybko ten materiał, bo zaczyna właśnie padać. Mamy trzydziestego grudnia. Kilka stopni na plusie. I tak to wygląda finalnie na motocyklu. Taki kształt dokładnie chciałem, tak chciałem, żeby to wyglądało. Więc jestem bardzo zadowolony. Materiał, jaki dobraliśmy, to jest taki dziwny rodzaj technicznego skaju. To nie jest ani żadna ekoskóra, ani zwykły skaj. To jest jakiś dziwny techniczny skaj, który jest bardzo przyczepny i bardzo dobrze trzyma tyłek. O, już się robi mokro, widzę, bo już deszcz pada.
I wiem, że wielu z Was chciało, żeby to była Alcantara, sugerowało mi, żeby to była Alcantara, natomiast Alcantara niestety po kontakcie z wilgocią, z jakimś deszczem, a przecież nie da się tego uchronić cały czas. Ona ma tendencję do tego, że przepuszcza tę wilgoć, a biorąc pod uwagę to, jakie są tam pod spodem te maty, jak ja to wszystko tam kleiłem konstrukcyjnie, to mogłoby to się źle odbić na całej kanapie. Natomiast uważam ogólnie, że sylwetka motocykla jest dzięki temu naprawdę bardzo fajna. Bardzo mi się to podoba i chyba wyszło super. Także opłaciło się. Jestem bardzo zadowolony z roboty tapicera. Tapicer Adacze, firma, która się mieści tutaj w Ząbkach pod Warszawą. Bardzo fajny człowiek, bardzo łatwo się z nim dogadać można i szczerze polecam. Także też jestem mu bardzo wdzięczny za to, że mnie po prostu dobrze wysłuchał tego, w jaki sposób ma to zwłaszcza być tutaj ściśnięte i obszyte, żeby tego, tych kształtów tutaj nie załamać. Też niektóre kształty były mocne, niektóre były bardzo miękkie. Te, które bardzo miękkie, pozostawił niedociągnięte właśnie specjalnie, żeby nie załamać tego mojego kształtu kanapy. Także naprawdę bardzo fajnie. No i tak to wygląda. A siedzi się na niej naprawdę bardzo fajnie. Twarde, mocne po prostu jest to wszystko. Czuć, że jesteśmy tacy zespoleni z motocyklem. No o to mi dokładnie chodziło. Także tyle, jeśli chodzi o pracę nad kanapą. Zakończyłem ten temat. W następnym odcinku pokażę Wam kolejne modyfikacje innych rzeczy. Trzymajcie się i do następnego.